Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Dzisiejsza lekcja będzie dotyczyć obliczeń stechiometrycznych. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Uzupełnij zdania na podstawie przedstawionego równania reakcji chemicznej. I mamy S plus O dwa daje nam to S O dwa. Jedna cząsteczka tlenku siarki cztery powstaje w wyniku reakcji jednego, jak jednego to atomu siarki z jedną cząsteczką tlenu. Masa cząsteczkowa produktu reakcji chemicznej wynosi, czyli chodzi o S O dwa. Zapisujemy sobie masa S O dwa. Przechodzimy do układu okresowego pierwiastków chemicznych, szukamy siarki, mamy tutaj jeden atom siarki tylko i zaokrąglamy to trzydzieści dwa unity. Dodać i tutaj tych tlenów mamy dwa, czyli robimy dwa razy szesnaście unitów. trzydzieści dwa unity, dodać trzydzieści dwa unity to sześćdziesiąt cztery unity. Masa atomu siarki wyrażona w jednostkach masy atomowej wynosi masa atomu pojedynczej siarki, no to to było trzydzieści dwa unity. A masa cząsteczki tlenu wyrażona w tych samych jednostkach wynosi cząsteczki, czyli czegoś podwójnego, tego co wyliczyliśmy w tym miejscu. Też trzydzieści dwa unity. Stosunek mas cząstek będących substratami, czyli tego co mamy po lewej stronie równania chemicznego, reakcji chemicznej jest równy. No i tutaj zapisujemy stosunek mas. I potem jest co po skróceniu. Więc zapisujemy to trzydzieści dwa do trzydziestu dwóch, co po skróceniu daje stosunek masowy. No i tutaj dzielimy przez największą liczbę, jaką się da, no i da się na trzydzieści dwa, więc to będzie jeden do jednego. Jest tyle samo siarki, co tlenu. O to w tym chodzi. Jeśli w wyniku przeprowadzonej reakcji chemicznej otrzymano sześćdziesiąt cztery gramy, bo unity z gramami są naprzemienne na tym etapie edukacji, tlenku siarki cztery, to wzięło w niej udział trzydzieści dwa gramy siarki i trzydzieści dwa gramy tlenu.
Napisz nazwy substratów w reakcjach chemicznych przedstawionych za pomocą równań, następnie określ najprostszy stosunek masowy, w jakim reagują ze sobą. Ok, no i zaczynamy od pierwszego przykładu, że mamy substraty. Nazwy substratów, czyli magnez i jod. I teraz szukamy sobie magnezu. Magnezu mamy dwadzieścia cztery unity. Do z drugiej strony mamy I, czyli jod. Ale zwróćcie uwagę, że ten jod musimy wymnożyć razy dwa. Czyli robimy sobie w zaokrągleniu sto dwadzieścia siedem razy dwa unity i to nam daje dwadzieścia cztery, bo unity z unitami się skracają, do dwustu pięćdziesięciu czterech. Ok. I teraz dzielimy to sobie najpierw na dwa i otrzymujemy dwanaście na sto dwadzieścia siedem. Teraz sprawdzamy, czy skraca nam się to na, na inną liczbę. jeden dodać dwa to trzy, czyli dzieli nam się to przez trzy. jeden dodać dwa to trzy, dodać siedem to dziesięć. Czyli nam się to nie skróci, więc stosunek masowy to dwanaście do stu dwudziestu siedmiu. I teraz tutaj to są substraty, czyli mamy tlenek miedzi dwa, ponieważ tlen w tlenkach ma wartościowość dwa i nie mamy tutaj żadnych indeksów stechiometrycznych. To oznacza, że ta miedź też musi mieć wartościowość równą dwa. No to jeszcze raz. Tlenek miedzi dwa i wodór, a dokładniej cząsteczka wodoru. Liczymy masę cząsteczkową i mamy tlen, czyli szesnaście unitów, dodać masa miedzi sześćdziesiąt cztery unity. sześćdziesiąt cztery dodać szesnaście to osiemdziesiąt unitów. Dodać i tutaj mamy wodór. Wodór waży jeden unit, no to jeden razy dwa, bo tu mamy dwójkę, to dwa unity. Skracamy jedno i drugie na dwa i otrzymujemy czterdzieści do jednego.
Teraz tutaj mamy cząsteczkę wodoru, cząsteczkę tlenu albo po prostu wodór i tlen. I uwaga, tu mamy dwa, czyli będziemy to brać pod uwagę. Więc tu jest dwa razy dwa to cztery wodory, czyli będą cztery unity. Do i tutaj te szesnaście wymnażamy razy dwa do trzydziestu dwóch unitów. Jedno i drugie skracamy przez cztery i otrzymujemy jeden do ośmiu. I teraz tutaj mamy azot i wodór, czyli będziemy mieć dwa razy masa azotu, czyli czternaście unitów, dwadzieścia osiem unitów, do trzy razy dwa to sześć wodorów, czyli sześć U. Skracamy jedno i drugie na pół i otrzymujemy czternaście do trzech. Lecimy dalej. Tu już strasznie dużo w pamięci trzeba liczyć, więc wypiszmy to sobie z boku, że mamy masę w ogóle dwa C R O trzy, czyli dwa razy masa chromu, która w zaokrągleniu wynosi pięćdziesiąt dwa unity. Dodać dwa razy trzy, czyli sześć razy masa tlenu. Wymnażamy, dodajemy. Zatem mamy dwieście unitów do i mamy trzy masy węgla, czyli trzy razy dwanaście, trzydzieści sześć unitów. Unity nam się skracają, dzielimy to przez cztery. pięćdziesiąt do dziewięciu. Bardziej skrócić się już nie da. Teraz tutaj. Aha, co to w ogóle jest? To jest tlenek chromu. Chrom ma różne wartościowości. Tlen tlenka ma wartościowość dwa, ale nie ma tutaj dwójki, tylko pojawia się trójka. To znaczy, że mamy tutaj do czynienia z wartościowościami parzystymi i wtedy robimy trzy razy dwa, czyli sześć. Jest to tlenek chromu sześć i węgiel. Tutaj magnez i brom.
Masa magnezu to dwadzieścia cztery unity do masa bromu razy dwa, czyli osiemdziesiąt razy dwa, sto sześćdziesiąt unitów. Skracamy sobie przez osiem. trzy do dwudziestu. Już mieliśmy chrom, mamy tutaj pięćdziesiąt dwa, to wiemy, że to będzie sto cztery. I siarka trzy razy masa siarki, trzy razy trzydzieści dwa to dziewięćdziesiąt sześć unitów. Skracamy to sobie przez hmm, cztery, przez osiem i mamy trzynaście do dwunastu. I mamy tlenek miedzi dwa, bo tutaj jest dwójka. Tutaj też musi być dwójka, bo nie mamy nic. I uwaga, to jest jeszcze razy dwa. No to miedź w zaokrągleniu sześćdziesiąt cztery, dodać tlen, czyli szesnaście, sześćdziesiąt cztery, dodać szesnaście to osiemdziesiąt razy dwa, sto sześćdziesiąt unitów. A tutaj prosto, bo to po prostu pojedyncza masa węgla, dwanaście unitów. Jedno i drugie skracamy sobie przez cztery i otrzymujemy czterdzieści do trzech. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.